mnie, kurwa, że próbujesz mnie zniszczyć, że próbujesz mnie, jak on to powiedział, zezłomować. Także kurwa Boxdel, niech zróbcie shota, kurwa, Boxdel, czekam na ten film, w którym mnie zezłomujesz, możesz mi na chuja naskoczyć.
To znaczy inaczej.
Jeżeli ty mnie usuniesz z internetu, <laughs> w ogóle co to jest w ogóle kurwa zapierdolenie, że ty mnie usuniesz z internetu, kim ty kurwa jesteś, kurwa,
Ale nikt nie ma takiej
Ja wiem, kim on jest.
księciem, kurwa, nikt nie ma takiej kurwa władzy, a ty
Boxdel jest śmieciem.
<laughs>
kurwa grubasie masz taką władzę, ty masz kurwa grubasie taką władzę, żeby wpierdolić kurwa 3 kebaby, kurwa, w najtańszym kurwa kepsie. Taką masz kurwa władzę, grubasie zajebany.
To znaczy inaczej, on powiedział...
Możesz mi obciągnąć chuja i jak schudniesz, to cię napierdolę, w sumie mogę cię wszędzie napierdolić, tylko schudnij kurwa. Najpierw kurwa zadbaj o linię gruby kurwa, zacznij pić kole zero, wtedy możemy się napierdalać w MMA, możemy się napierdalać w czymś chcesz.
No bo słuchaj, bo chciałem...
Kole zero.
Bo bym cię tak kurwa obił jak kurwa psa kurwa zwykłego.
Ale to chciałem ci zaproponować, żebyś zawalczył sobie z nim w MMA, a później...
A ja chętnie bym z nim zobaczył, tylko niech schudnie kurwa, no gruba waży 120 kilo, czy tam kurwa, wiesz, ledwo co z łóżka wstaje, stoi kurwa, no wiesz, to jednak jego łapa waży, nie?
Mordo!
Grubasa, nie?
No tak, no to...
Co się zmieniło od tego czasu, jak pojechaliśmy kurwa do Zabielskiego i byłeś wielki kolega z nim i teraz już nie jesteś?
Ale...
No bo to jest kurwa fałszywy cwel, kurwa, no to chyba niełatwo się przekonać, że jest kurwa fałszywym cwelem, nie?
Ale on powiedział sam, że ma na ciebie teczkę. A gdyby miał na ciebie teczkę, to by poszedł siedzieć, nie?
No to ma, ale dobrze, jeżeli masz teczkę, to kurwa wypierdalaj tą teczkę kurwa do internetu i tak mi chuja zrobisz, nic mi kurwa nie zrobisz. Co ty możesz mi kurwa zrobić? Co ty możesz mnie bardziej zniszczyć kurwa? Jak możesz mnie kurwa bardziej zniszczyć? Gruby kurwa, gruby, ty możesz więcej kebabów pierdolić, a nie mnie bardziej zniszczyć kurwa.
Dobra. Ale posłuchajmy jeszcze kogoś innego. Co myślisz o dniach zawodnika? Boxdela.
Boxdel? Boxdel jest ulanym śmieciem.
<laughs>
Boxdel jest kurwa ulaną kurwą, którą jebią po klubach kurwa, nie?
Okej.
<laughs> Założył klub, żeby go jebali w kiblach kurwa. <laughs> Grubej kurwa. Dawaj, dawaj tam kurwa teczkę kurwa wypierdalaj na mnie, możesz mi obciągnąć chuja, nie? Gwarantuję ci, że możesz mi obciągnąć chuja. Co, wyciągniesz kurwa brudy sprzed 8 lat, które nie są brudami? Tak, opa. Boxdel, tak możesz, tyle co możesz zrobić kurwa mi.
Ale ja słyszałem, że tobie się podobają te dni z zawodnikiem jednak.
Z Boxdela?
I specjalnie tak mówisz, tak?
Że dni z zawodnikiem?
No, że są zajebiste, tak mówiłeś ostatnio.
Smakuje?
No ale
Na live'ie, słuchaj, na
Tak, dzięki mordo.
jak gówno może zrobić dzień z zawodnikiem?
live'ie mówisz, że... Ale na live'ie tak mówisz, a mi mówiłeś poza live'em, że są zajebiste.
Jak?
To jak to jest?
No to wyjdź stąd i nie wracaj.
<laughs>
No bo jeśli ty tak mówisz...
Ale ty wiesz, że mu robisz przykrość teraz.
Komu?
No Boxdelowi, no komu?
Ale przykrość to mu zrobiła matka, że go urodziła.
<laughs>
Nie, to jest za mocne, nie? Za mocne.
Nie, Marek, teraz przegiąłeś.
Tak.
Nie, nie, nie.
Nie, nie mów tego. Przepraszamy cię, Boxdel.
Tak, za Marka cię przepraszamy, bo to za grubo poszło.
Gruby, schudnij, po prostu to jest dobre dla ciebie, dla serduszka, tak żeby ci kurwa pykało jeszcze przez parę następnych lat.
Nie. Powiem.
<laughs> To schudnij kurwa, bo ci to jest kurwa ten, jak to się nazywa?
Ja mam jedną zasadę.
Cholesterol cię kurwa zabije. Cholesterol kurwa w żyłach kurwa, to ty masz kurwa tłuszcz, tak ci płynie kurwa od góry do dołu.
Oskar Gotur kupuje PPV 25 zł.
Ja mam jedną zasadę, nie wierzyć na rodzinę, nie?
Siemka, pozdrawiam kamerzysta
Nie ma co.
Nie, to nie można robić.
top1 jebać Boxdela, gruba pizda.
Tego nie można robić.
O. Tego nie można robić, ale farmazony trzeba piętnować, nie?
<laughs> Dobra, farmazon, powiem ci tak, schudnij, ale to tak porozmawiajmy, kurwa, szczerze, farmazon.
Ale zaczepił nas pierwszy, prawda?
Tak, on zaczepił nas pierwszy.
Dobrze.
Farmazon, schudnij po prostu, bo kurwa, no dla twojego zdrowia schudnij, żeby nie umrzeć, kurwa, za wcześnie. Tam masz 120 kilo wagi, kurwa, ten tłuszcz, kurwa, z ciebie zwisa. Już nawet nie mówimy im o body shaming, kurwa, że tam wiesz, że akceptacja swojego ciała, tylko dla twojego zdrowia, kurwa, bo to jest udowodnione akurat, że jeżeli jesteś taki, kurwa, ulany, tłusty, no to kurwa po prostu
Pozdrawiam.
Kol, 10 zł.
umrzesz, kurwa. Zdechniesz, kurwa, jak
Jebać Marka,
Pies mu się spuszcza.
kundel, kurwa.
pies mu się spuszcza do ryja.
I po chuj ci to. Schudnij po prostu, kurwa, może wtedy walkę ze mną zrobisz. Może w końcu będziesz mieć motywację, żeby schudnąć. I wypierdalaj tą teczkę, wiesz, przygotowałeś jakieś, kurwa, tam materiały na mnie. Ja bardzo chętnie chcę, żebyś podbił moją popularność. Wypierdalaj całą teczuszkę, co tam masz przygotowaną na mnie.
Znaczy inaczej.
I tak mi chuja zrobisz, bo mnie się bardziej nie da zniszczyć w internecie. W sensie, próbowaliście mnie zniszczyć w internecie, chuja możecie mi zrobić, kurwa, tak naprawdę. Pierdolicie coś tam, że możecie mnie wypierdolić z internetu. Jak ty możesz mnie, kurwa, bąbel, kurwa, wypierdolić z internetu? Ty nie jesteś w stanie mnie wypierdolić z internetu.
Nie, a powiedz mi...
<laughs>
No ja się przekonałem, że jednak ciężko jest wyrzucić kamerzystę z internetu, bo sam osobiście miałem przyjemność.
No.
I go polubiłeś na nowo.
Nie, nie jest to proste, nie jest to proste.
Ej, ale Marek,
Jest ciężko, nie?
Jest ciężko.
słuchasz mnie? Jeśli prawnie ciężko było go wyjebać z internetu, no to osoba, kurwa, tak naprawdę, która tworzy też jakąś twórczość w internecie, tym bardziej nie będzie w stanie.
Ile jest?
Ale słuchaj,
Skoro prawnie się nie dało.
Co?
Ile osób?
wytłumaczcie mi jedną rzecz.
3500.
Jeśli prawnie się nie dało, no to jak może osoba
Na każdą
Wytłumaczcie mi...
fizyczna, robiąc kurwa też kanał na YouTubie,
godzinę to dużo, nie?
Ale patrzcie, patrzcie, Bąbel teraz, kurwa, na przykład co robi Bąbel, kurwa?
wpłynąć na to?
Bagiecie to już tak, kurwa.
Nie.
Kurwa, opierdala tak pałę, kurwa, żeby zdobyć, ale zobaczcie, teraz bagieta jest na hajpie, kurwa, tak opierdala pałę.
Ale to widać.
Chwilowo jest na hypie, chwilowo.
Normalnie, kurwa, tak, bąbel, kurwa i bagieta. O, bagietkę, kurwa, w gębę. O, bagietkę w gębę bierzesz Boxdela, wiesz dlaczego bierzesz w gębę, bo jest na hajpie i dlatego, kurwa, udajesz, że jesteś jego przyjacielem, a jesteś, kurwa, zwykłym, kurwa, petem, śmieciem, kurwa, najgorszym, kurwą zwykłą, kurwa, która...
No ale jeśli chodzi o Boxdela, to jest naturalne zjawisko, także...
Ale ty jesteś takim, kurwa, farmazonem pierdolonym, jesteś zwykłą kurwą zwykłą, która obciąga, kurwa, każdemu, kto jest popularny.
Łukasz. Łukasz.
Ale taka jest, kurwa, prawda.
Proszę cię.
No ale kurwa, no nie oszukujmy się. Ja to pokazuję w sposób, kurwa, satyrystyczny, kurwa, w sposób humorystyczny, ale jesteś zwykłą
Ale proszę.
Na pewno nie chcesz bułki?
kurwą i petem do szczania, jebanym farmazonem i chuj ci w dupę, kurwa, dawaj, szykuj na mnie
Ja? Nie, nie, dzięki mordo, dzięki.
Chcesz, Karolinko, usiąść?
materiał, bo i tak jesteś w stanie mi naskoczyć ewentualnie na chuja, na mojego grubego chuja, grubasie zajebany.
Karolinko, chcesz usiąść? Siadaj.
I wypierdalaj.
Ale... Słuchaj.
<laughs>
A czemu się wyzywacie ogólnie?
Łukasz.
Nie, wyzywam Boxdela.
A, okej.
Mordo, ale już naprawdę
Ja wziąłem
Nie, ale prawda jest taka...
wystarczy.
Nie, no...
Wystarczy.
Nie, bo generalnie Hubert musi zrozumieć jedną zasadę, nie?
Ale już po... Ja już wszystko.
Ale ja się go nie boję, bo to on myśli, że on się boi. Ja go tak tą kurwę wypromowałem, dlaczego ja mam się go bać?
Właśnie, to jest...
Dlaczego ja mam się go bać? Dlaczego mam się bać grubego śmiecia? To on się mnie boi. Nie na odwrót, kurwa.
No prawda jest taka, że gdyby miał wypuścić jakiś film, to już by go dawno wypuścił, tak to też jest inna.
Ale nie, to nawet nie o to chodzi, wiesz, to jest takie straszenie, wiesz?
Ale to nie chodzi...
Bagieta do ryja i lecisz. Kurwa.
No przecież to jest, wiesz, większość widzów, większość...
Spłacaj kredyt. Ja pierdolę.
Łukasz, ale...
Większość...
Ja rozumiem złość do niego.
A to nie jest złość.
Ale ja nie czuję żadnej złości, w sensie ja czuję, że on jest pierdolonym farmazonem i pierdoli głupoty, dlatego kurwa go wyjaśniam, nie?
Ja uważam, że mógłbyś to obrać w podobny sposób, ale bardziej ukierunkować...
Jaki cywilizowany?
Nie.
Nie, w sensie nie będę cywilizowany.
Ukierunkować to w bardziej sposób, że on się uważa za chuj wie kogo, że on może ci w jakikolwiek sposób zagrozić.
No ale nie może mi zagrozić, no możesz mi naskoczyć na chuja, no bąbel, możesz mi naskoczyć na chuja, no.
Tylko w taki sposób mógłbyś to przedstawić, ale że on ma kurwa robić loda, że on jest kurwa
To znaczy, wiesz co?
No ale kurwa, ale co on robi, kurwa, co on robi?
dziwką.
Obciąga, kurwa, może nie w sposób rzeczywisty, w sposób nieracjonalny, ale obciąga, kurwa, ludziom, którzy mają popularność w sposób, kurwa, wyimaginowany, tak? Czyli, kurwa, jakby tego nie robi w sposób rzeczywisty, że nie ściąga, kurwa, gaci komuś, ale robi to w taki sposób obrzydliwy, kurwa, że tak liże dupę komuś, no normalnie jakby rów komuś, kurwa, wziąłby, kurwa, otworzył, kurwa, komuś
Lady Neska, 10 złotych. Kurwa to ja na moich streamach na Twitchu Lady Neska jak do łaska pije więcej od Monka.
No to już kwestia twoich
dupę i zaczął lizać, kurwa, odbyt.
Mordo,
No ale to jest prawda.
umiejętności, Lady Neska, wiesz?
Ja ci, dredziasty, wytłumaczę.
To jest fakt.
Ja ci...
ale myślisz, że osoba, która ma tyle milionów na koncie, by tak robiła?
To jest, kurwa, fakt.
Ale oczywiście, że słuchaj, Hubert,
To jest jego charakter. On tak robi od zawsze i zawsze tak będzie robił.
On ma tyle milionów
Bo jest kurwą jebaną na fame.
ja ci
i on tak by
To
ja ci wyjaśnię,
robił?
jest zwykły
o co
Który ma tyle
śmieć, no kurwa.
chodzi.
hajsu?
On ma jeden cel, zrobić zasięgi.
To jest...
Widzi, że Bagieta jest
On ma jeden cel, wylizać
Ja
teraz
dupę, no.
gdybym miał tyle hajsu, to bym miał
popularny, bierze Bagietę.
No ale on nie ma.
wyjebane w lizanie dupy.
On ma, każdemu wyliże, kto ma popularność.
Ale skąd?
Ja jakbym miał hajs, to bym nie lizał nikomu dupy.
No kurwa, no ale patrz.
Słuchaj, jakbyś miał hajs, to byś nie robił w ogóle takich rzeczy, żeby się w jakiś sposób tam, wiesz, w internecie pajacować, nie?
Ja jakbym osiągnął to, co bym chciał osiągnąć, to potem bym się szanował siebie, że coś osiągnąłem, a nie lizałbym komuś dupy dla zasięgów, tak?
Po prostu ja ci powiem, o co chodzi. Chodzi o to, że pewnych rzeczy się nie robi, nie?
Ała.
Bo trzeba mieć pewną etykę, moralność, zasady.
Granic.
Natomiast on zaczepił nas pierwszy i w jego zachowaniu widać i
Znaczy tam nie ma żadnej moralności, kurwa, tam nie ma żadnej, kurwa, zasad, tam nie ma niczego, to jest, kurwa, obrzydlistwo najgorsze.
zasada jest bardzo prosta.
No ja gdybym miał tyle hajsu, co Boxdel, na pewno bym nie lizał nikomu dupy.
A ile to jest hajsu?
No ale... Ja nie wiem, ile on tam ma, kurwa.
Dużo ma!
No właśnie, bo mówisz, ale jakie to ma znaczenie?
Dużo ma!
Nawet jeżeli ma, kurwa, 10 milionów, kurwa, 20, to nie są duże pieniądze, naprawdę, to nie są duże pieniądze.
Słuchaj, chodzi o pewne zasady.
Dla mnie to by było dużo.
No dobrze, dla ciebie było to dużo, dla mnie to nie są duże pieniądze i jeżeli taki człowiek robi takie rzeczy, dla mnie jest, kurwa, zwykłym, kurwa, śmieciem i farmazonem, no. Dla mnie...
Jeśli ktoś ma tyle hajsu...
No dobra, Boxdel, szykuj, kurwa, teczkę na mnie, dawaj, lecimy, kurwa, w balet, kurwa, ty nie jesteś w stanie mnie zniszczyć, jedynie w stanie mnie jesteś podpromować, no.
Słuchaj, Hubert,
No ja gdybym miał tyle hajsu, to bym nie lizał nikomu dupy, nie?
ale generalnie nie, bo słuchaj, większość widzów nie rozumie nawet, choćby fejmu, nie rozumie pewnych zachowań, które się powtarzają.
Po tylu kurwa galach.
I kamerzysta tak troszeczkę przesadnie, ale ze względu na to, żeby to faktycznie pokazać, jak to jest w rzeczywistości, pokazuje te zachowania, czyli generalnie to, że wykorzystywani są ludzie, którzy mają w danym momencie zasięg po to tylko, żeby budować zasięgi Boxdela, fejmu.
Fejmu. Fejmu.
A myśli...
Znaczy inaczej, on Inaczej.
Bo on jest żołnierzem fejmu
Ale
On
generalnie, nie?
wiecie o...
kreuje siebie na tych aferkach, bo to wiecie, bo to ma dodatkowe pieniądze z tego, on kreuje siebie jako kurwa gościa, który niby pomaga tym ludziom, ale w rzeczywistości to jest tylko i wyłącznie czerpanie z tych popularnych osób.
Tak. Oczywiście, że tak.
To nie jest jakakolwiek pomoc, to nie ma żadnej pomocy ze strony Boxdela.
Pozdrawiamy za donate'a.
W sensie, oczywiście spłaci jakiś tam kredyt, ale dla niego to jest cząstkowa...
Boxdel, 10 złotych. Zamknij mordę kamerzysta frajerze, zrucham cię w dziurę tak samo jak Karolinkę, bo jest śliczna kochanie, a boomer niech nie kozaczy, bo jest na liścia. Marek mama love
Aha.
<laughs>
To nie jest Boxdel
0 T kolo.
No to ja wiem, że to nie jest Boxdel.
prawdziwy.
No.
W każdym razie Boxdel kurwa tworzy coś takiego wokół siebie, takiego farmazona, że on każdemu, kto jest na topie, liże dupę.
Tak.
I to kurwa, mimo wszystko, że każdy mu to mówi, kurwa. Każdy mówi, Boxdel jesteś kurwa frajerem, kurwa, który liże każdemu, kto jest na topie dupę. W danym momencie ma hype na popularności, to on dalej to robi. To on jakby nie zauważał swoich błędów. Rozumiesz, o co chodzi? On nadal kurwa brnie w to samo.
A wiesz, czemu to robi?
I cały wykop, w sensie ja sobie tak z ciekawości wchodzę na wykopa od czasu do czasu, żeby poczytać hasztagi na Boxdela. W sensie nie za często tam wchodzę, ale na sobie, żeby poczytać hasztagi na Boxdela. Tam jest tyle kurwa na niego brudów, że jak ja bym kurwa zrobił na ciebie teczkę Boxdel, to ty kurwa jesteś tak zaorany, że to jest koniec. Tam ludzie kurwa sami z wykopu mi podsyłają takie na ciebie kurwa rzeczy, że na mnie jest tyle, a na ciebie jest tyle.
Ale generalnie chodzi, wiecie...
Naprawdę. Naprawdę kurwa, na Boxdela jest tyle kurwa brudów.
A wiesz czemu on tak robi?
A niech on wejdzie ze mną, niech on wejdzie ze mną w jakąś kłótnię, naprawdę.
A wiesz czemu on tak robi?
Ja czekam tylko na to. Czemu?
Bo mimo wszystko jest bardziej popularniejszy od tych ludzi, którzy stają się nagle popularni i dlatego tak robi.
A nie, bo on bardzo...
Bo w tym momencie, w którym oni się stają popularni, on mimo wszystko jest bardziej popularny i ci ludzie i tak chcą z nim współpracować, bo ma większy fame.
I oddają mu fame swój, akurat w tym momencie, no.
Tak, dlatego, że on ma więcej fejmu i dlatego oni mu oddają fame, bo wie o tym, że on ma więcej.
Tak, tak, tak. Ale wiecie co, generalnie w życiu trzeba się pewnymi zasadami kierować i wiesz, jeśli ktoś ci pomaga w czymkolwiek, to później powinieneś chociaż zachować minimum wdzięczności, lojalności
No oczywiście, przecież ja go wypromowałem, no to nie jest tak, że...
i nie robić, no właśnie, i ja mam tutaj na myśli was, że wy pomogliście Fejmowi, pomogliście jemu też, a on później, nie wiem czemu, ty może mi teraz wytłumaczysz, dlaczego w ten sposób on później ciebie
Ty też mnie wypromowałeś.
Wiesz co, bo on wyczuł po prostu moment, on nie jest taką osobą, że on ma jakąkolwiek wdzięczność za to, że ja mu pomogę wypromować dane zjawisko, czyli jeżeli internet mnie hejtuje w danym momencie, to on po prostu pójdzie za internetem.
atakował. Aha. Tak. Mhm.
To nie jest tak, że on przyjmie jakiekolwiek stanowisko, chociaż o tyle on jest głupi, bo on wiedział, że nie da się mnie zniszczyć.
Tak.
On doskonale zdawał sobie z tego sprawę, bo on mówił w 2021 roku, na samym początku roku, że Wawrzyniaka nie da się zniszczyć w internecie.
Mhm.
A pomimo to zaryzykował i próbował mnie zniszczyć, jak byłem w areszcie, bo już myślał, że nie wrócę. Myślał, że nie wrócę do internetu i że go nie zaatakuję. Więc po prostu chciał pójść z trendem i kurwa zaatakował mnie, żeby pójść z trendem, że Wawrzyniak jest zły, że Wawrzyniak jest najgorszy, więc zaatakował po prostu, bo on robi wszystko pod ludzi.
Znaczy on chciał pójść z trendem i chciał sobie fejmu nabić tym. Tak.
To jest taka chorągiewa, że jak wieje wiatr, kurwa, nawet jak muśnie ten wiatr, to on od razu kurwa biegnie w tą stronę. Tam nie musi kurwa być nawet podmuchu, tam muśnie wiatr, kurwa.
Od razu kurwa leci, od razu, od razu, to jest Boxdel.
Powiedz mi, czemu on Jóźwiaka tak krytykuje tam cały czas i tak go, próbuje go
Kogo?
No bo to jest dla niego konkurencja, no jak to, dlaczego kurwa krytykuje
obrażać? I
Kto jest
Jóźwiaka?
generalnie, nie, bo ja to zauważyłem w zachowaniu Boxdela, że on we wszystkich rzeczach, które robi, generalnie gra na to, żeby niszczyć konkurencję, jakąkolwiek.
konkurencją?
Kurwa, no ja w ogóle nawet nie zwracam na niego uwagi, w sensie wkurwił mnie tym swoim pierdoleniem, że on może mnie zniszczyć, no czemu kurwa nie nagrasz tego filmu?
Boxdel, Łukaszku do końca.
No nagraj ten film, no zniszcz mnie, no jak mnie kurwa zniszczysz?
Boxdel, 10 złotych.
Jak mnie kurwa zniszczysz?
Łukaszku, do końca tygodnia będzie filmik na twój temat, uśmiech.
Oj, super! Czekamy na filmik na mój temat, tylko zależność jest taka, co grubszego możesz na mnie, Boxdel, powiedzieć? No nic nie jesteś w stanie na mnie grubszego, Boxdel, powiedzieć.
Znaczy niż to, co było wcześniej, to już nic.
No nie jest to kurwa, no ty jesteś w stanie mi tylko podbudować popularność. To taka jest prawda, kurwa.
Filmem samym.
Kurwa, ja czekam na ten film, to jest dla mnie kurwa zbawienie, kurwa, bo on wtedy mi oddaje swoją popularność. Dla mnie to jest kurwa super, super sprawa. Oddaje, więc cokolwiek nie powie na mnie, cokolwiek nie powie na mnie, on mi oddaje swoją popularność.
No bo już to, co miało być najgorszego powiedziane, było powiedziane.
Mhm.
Nie jest w stanie mnie zniszczyć, już nikt nie jest w stanie mnie zniszczyć w internecie, więc gramy kurwa w otwarte karty.
Znaczy nikt nie był zamknięty w celi.
Nie, bo generalnie, wiecie, powiem wam też o co mi chodzi.
Poza tobą.
Generalnie chodzi mi o to, że nikogo nie zaczepialiśmy na początku, ani nic, a Boxdel sam zaczął nas krytykować.
Nie, sam Boxdel kurwa sam zaczął kurwa wjeżdżać, no oczywiście, że tak.
Pierwszy?
A zasada jest bardzo prosta. Jak ktoś ciebie atakuje, to musisz dwa razy mocniej odpowiedzieć, nie? Także to po prostu tak.
Nie, w sensie, ja naprawdę nie atakowałbym Boxdela, miałbym go w dupie nawet pomimo, że wypowiedział się na mój temat, miałbym to gdzieś, ale jeżeli on kurwa cały czas skrupulatnie kurwa mnie atakuje, nie wiadomo kurwa dlaczego, tylko po prostu żeby kurwa zniszczyć live game, no to to jest dla mnie absurdalne, nie? W sensie kurwa to już zaczyna popadać w taki kurwa absurd i w takie kurwa popadanie kurwa 100% za trendem i kurwa wykorzystywanie tego trendu tylko i wyłącznie dlatego, żeby zniszczyć kurwa nawet spoko organizację, która ma prawo bytu w rynku, żeby wyeliminować konkurencję.
A wiesz, od czego to się zaczęło?
Od czego się zaczęło?
Od tego, że zauważyli, że jesteś złym człowiekiem.
Co ty kurwa pierdolisz kurwa? Oni zauważyli, że mogą wykorzystać to, że internet uważa, że jestem złym człowiekiem. Taka jest różnica.
No tak, o to mi chodzi.
No.
Masz bułeczkę.
Że oni...
Nie, ja dziękuję bardzo. Ja nie jestem głodny.
Weź jedną mi połóż tam. Tutaj.
Tu?
Dziękuję, no.
Poczekaj na to,
Dobra.
Tu, dziękuję.
że Bułeczkę?
Nie, dzięki, Rafał.
Że oni wykorzystali fakt, że internet cię uznał za złego człowieka i oni to dalej.
Ale bagietę to do ryja kurwa Boxdel ładuje w chuj, nie? Tak kurwa, o, bagieta kurwa.
Ale słuchaj, to widać w ogóle szczerze, to generalnie to żenujące to było, jak Bagieta, przepraszam cię, ale jesteś spoko gość, sorry, że cię nie doceniłem wcześniej, to generalnie to już było takie, że
<laughs> O. <laughs> Załadował tą bagietę w chuj, nie? Kurwa, aż po kurwa ten, aż po płuca kurwa. Aż kurwa oddechu nie mógł złapać pierdolony.
Ale bagietka to jest chwilówka.
no. Ale najlepsze jest to, jak wiecie, bo generalnie we wszystkich wypowiedziach trzeba też analizować danego człowieka.
Bagietka jest chwilówka. Ile on ma lajków pod zdjęciem?
60 tysięcy.
Kto, Bagieta?
Tak, tak.
Bagieta?
Nie, bagieta jest
Co?
Mega jest popularny.
ale w sensie...
On jeszcze przed Tajbem tyle miał.
Co? Co?
No.
W sensie inaczej.
60 tysięcy? To ja mam mniej kurwa od niego?
Ja do Bagiety nic personalnie nie mam, ale w sensie Bagieta, kurwa, no nic nie mam do Bagiety.
Nie, bagieta w porządku generalnie.
Chodzi po prostu o to, że on liże tak dupę, kurwa, osobom, które są akurat na piku popularności.
Neutralny.
Boxdel, nie?
Wieśniakowi?
Ale nie, Bagieta nikomu nie liże, tylko...
Nie, ja mówię, że Boxdel liże, tak?
A.
Ja nie mówię, że Bagieta liże.
60 tysięcy. Ja tyle nie mam.
Nikt z nas tyle nie ma.
A prawda jest taka, że mentalnie
A gdzie w ogóle jest Marek i Karolina? Co oni, kurwa, zgonuli?
nie ma podbity.
Kanapki. Kanapki jedzą.
Kanapki jedzą, tak?
Tak.
Czyli zezgonowali.
Nie, po prostu chcieli się wzmocnić.
Dobra. Ile dla mojego drinka brakuje? Dobra, ja wrócę, jak będzie drink. Ile brakuje? Ile tam jest?
6790 jest, czyli 210 zł.
400 zł. Nie, 210 zł.
Tak.
Ile jest?
Mordo.
6796.
Co ty pierdolisz?
Idziemy po freestylować?
No tak, no zobacz. Czy 5?
5, jeżeli już.
Łukasz, idziemy po freestylować?
Tak, 5796.
Dobra.
204 zł.
Brakuje 204 zł.
Tak?
Ja wracam do was na Kielona. Jeżeli będzie, kurwa, wpłacona ta kwota, to wracam do was na Kielona, bo w sumie bym się napił. No, także do zobaczenia.
A my co?
A wy zostańcie, idę się odlać.